Dąbrowski magistrat zlecił montaż budek lęgowych dla ptaków. Akcja ma na celu pomóc przezimować gatunkom pozostającym w tym okresie w kraju.
W Dąbrowie Górniczej zamontowano kolejnych 145 budek lęgowych dla wielu gatunków ptaków oraz nietoperzy. W nowych budkach lęgowych zamieszkają ptaki takie jak wróbel, sikora, kopciuszek, pliszka siwa, pleszka, muchołówka szara oraz puszczyk. Swoje domki otrzymały także nietoperze oraz popularne jeżyki. Można je znaleźć m.in. na Placu Hutnika, w Parku Zielona, w okolicy Pogorii 2, a także na terenach leśnych dzielnicy Antoniów, na terenie dąbrowskich przedszkoli czy w Błędowie. Pamiętajmy, że zima to trudny czas dla ptaków, dlatego warto wiedzieć, jak je mądrze dokarmiać, aby im nie zaszkodzić. Podczas łagodnej zimy ptaki same potrafią znaleźć pożywienie. Zaczynamy je dokarmiać dopiero wtedy, gdy pokrywa śnieżna uniemożliwia im żerowanie. Źródła pożywienia, dlatego też jeśli zdecydujemy się na dokarmianie ptaków, musimy robić to regularnie i konsekwentnie. Pamiętajmy, że chleb zawiera sól, konserwanty oraz przyprawy, a te są bardzo szkodliwe dla ptaków. Nie wolno również dawać ptakom nieugotowanej kaszy pęczak oraz pęczniejących w przewodzie pokarmowym ziaren, a także prażonej kaszy gryczanej. Szczególnie niebezpieczny jest pokarm zepsuty, np. spleśniały chleb. Ptasia stołówka powinna być ustawiona w zacisznym miejscu, tak aby nie miały do niej dostępu drapieżniki. Dokarmianie najlepiej zakończyć wczesną wiosną, najczęściej na początku marca, kiedy ptaki są już w stanie łatwo zdobyć samodzielne pożywienie.
Pamiętajmy, że ptaki szybko przyzwyczajają się do takiego źródła pożywienia. Dlatego też, jeśli zdecydujemy się na dokarmianie ptaków, musimy robić to regularnie i konsekwentnie.